Ł K S Łomża znowu strzela w końcówce. Nowy stadion w Skierniewicach, a Legia traci punkty z Concordią. Czas na magazyn skrótów trzeciej ligi grupy pierwszej, w którym zobaczycie piękne bramki z dystansu. Przegląd wydarzeń zaczynamy od Radomia, gdzie w piątkowy wieczór siódma w tabeli Broń grała z czwartym Pelikanem Łowicz. To spotkanie mogliście oglądać na żywo na naszym kanale uSports, a teraz skupiamy się na najciekawszych akcjach z tej rywalizacji. W siedemnastej minucie zaatakowali goście. Dziemidowicz był w polu karnym. Piłka jeszcze odbijała się w okolicach szesnastki. Na uderzenie z dystansu zdecydował się Garnysz, ale Kosiorek był na posterunku. Po pół godzinie gry Broń starała się zaatakować, ale to Pelikan wyszedł z kontratakiem. Futbolówka trafiła na prawą stronę do Sołtysińskiego. Najlepszy strzelec ligi w polu karnym. Sołtysiński pokonuje Kosiorka i Pelikan wychodzi na prowadzenie. siedemnasty gol w tym sezonie snajpera wyborowego Pelikana. Przed przerwą szansę mieli zawodnicy trenera Mateusza Dudka. Kowalski z dystansu i znowu świetna interwencja bramkarza. Tym razem kunsztem wykazał się Mateusz Wlazłowski. W siedemdziesiątej minucie drugą żółtą kartką, w konsekwencji czerwoną, został ukarany Dziemidowicz i Pelikan musiał grać w osłabieniu. dziesięć minut później miała miejsce kontrowersyjna sytuacja. Olpiński upadł w rogu pola karnego. Był tam kontakt z obrońcą, ale arbiter zdecydował, że to była próba wymuszenia. Olpiński musiał opuścić boisko po drugiej żółtej kartce. W osiemdziesiątej piątej minucie z rzutu wolnego uderzał Dziubiński, jednak ten strzał nie poleciał w światło bramki. Końcówka to dobra obrona ze strony Pelikana i trzy punkty jadą do Łowicza. Nasz cel do końca tego sezonu to pięć tysięcy subów. Jeśli podoba Wam się to, co robimy, to zostawcie łapkę w górze i dajcie suba naszemu kanałowi. Dziękujemy! Nie potrafiąca wygrać od dziesięciu meczów Lechia podejmowała Wiktorię Sulejówek. Podopieczni trenera Mateusza Milczarka byli zdeterminowani, żeby wreszcie przełamać tę niekorzystną serię.
W piętnastej minucie błąd przy wyprowadzeniu piłki popełnili zawodnicy gości. Futbolówkę w polu karnym otrzymał Bartosz Snopczyński i zawodnik, który przez długi czas był liderem klasyfikacji strzelców, znowu zdobywa gola. W trzydziestej piątej minucie szansa dla Wiktorii. Dośrodkowanie z prawej strony, odbita piłka do futbolówki dopadł Julian Świątek i wyrównał stan rywalizacji. To piąte trafienie w tym sezonie gracza Wiktorii. Początek drugiej połowy. Wysoko odebrana piłka przez Pieńkowskiego i z najbliższej odległości gola zdobywa Kordian Górka. Dobre podanie od byłego gracza Unii Skierniewice. dziesięć minut później świetna akcja Wiktorii. Najpierw Rudnicki do Dźwigały, ten do Świątka i na dalszym słupku akcję zamyka Świątek. Drugi gol w tym spotkaniu zawodnika z numerem dziewiątym. Ostatnie minuty tej rywalizacji. Lechia za wszelką cenę szuka trzech punktów. Dośrodkowanie. Przyjęcie, może niedokładne, ale jest Adrian Skrzyniak, obrońca Lechii, daje upragnione zwycięstwo gospodarzom. Lechia trzy, Victoria Sulejówek dwa. Rycerze Wiosny, czyli Ł K S, ale ten z Łomży, gościli na swoim stadionie drużynę Warty Sieradz. Gospodarze w tym roku świetnie punktują, a do tego zdobywają ważne gole w końcówkach. Najpierw zwycięstwo z Pogonią, potem wyszarpane remisy z Lechią i Wiktorią. Siódma minuta gry, uderzenie, które broni Kamil Miazek. W odpowiedzi goście z Sieradza, strzał z dystansu Mateusza Lisa, który podbija Kamil Węger. Na bramki w tym spotkaniu musieliśmy czekać do ostatnich minut tej rywalizacji. Olszewski, kapitalne uderzenie z dwudziestu paru metrów, bezpośrednio z rzutu wolnego zdobywa gola Bartłomiej Olszewski i Ł K S jest bliski wygranej. Doliczony czas gry, błąd przy wyprowadzeniu piłki Warty Sieradz, Szymon Kuźma dopełnia formalności i Ł K S wygrywa z Wartą Sieradz dwa zero. Pogoń Grodzisk Mazowiecki, zajmująca pierwsze miejsce, grała z niepokonanym od pięciu spotkań G K S-em Wikielec. Podopieczni trenera Marcina Sasala są w czołówce wszystkich ligowych statystyk. Strzelili najwięcej goli w lidze, mają trzecią najlepszą defensywę. dwudziesta piąta minuta gry, uderzenie z dystansu Winiarskiego i w tej sytuacji Pogoń obejmuje prowadzenie.
Kilkanaście minut później rzut karny dla gospodarzy, którego pewnym egzekutorem jest Damian Jaroń. Na początku drugiej połowy odzyskali piłkę wysoko gracze gospodarzy i do siatki trafił Jakub Apolinarski. Mamy już trzy do zera. Dwie minuty później znowu akcja Pogoni. Wycofana piłka, do której dopadł Kamil Odolak i zdobył swojego dziesiątego gola w tym sezonie. W minucie siedemdziesiątej pierwszej świetna akcja prawą stroną. Jaroń zagrał do Getka, ten dośrodkował, a najwyżej w powietrzu wyskoczył Oleksiej Zinkiewicz i Pogoń wygrywa z G K S-em Wikielec pięć do zera. Szesnasta Pilica grała z jedenastą Jagiellonią dwa. Gospodarze muszą martwić się o ligowy byt, z kolei goście potrzebują punktów, żeby odskoczyć od strefy spadkowej. W czterdziestej pierwszej minucie mogliśmy zobaczyć akcję, w której tylko kilka podań wystarczyło, żeby doprowadzić do sytuacji sam na sam z bramkarzem. Eryk Matus w polu karnym, świetne uderzenie lewą nogą pod poprzeczkę i goście obejmują prowadzenie. Przed przerwą zaatakowali gospodarze. W polu karnym był Adrian Kazimierczak i młody napastnik Pilicy zdobywa kolejne trafienie w tym sezonie. Mamy remis. Po przerwie warunki na murawie były trudniejsze. Mocne opady deszczu na całym Mazowszu. Vinicius Mateus. Świetne trafienie Brazylijczyka, które daje trzy punkty rezerwom Jagiellonii. Mławianka Olimpia Zambrów to kolejny mecz drużyn znajdujących się w drugiej połowie tabeli. Gospodarze w zielonych strojach mieli przed tym meczem dwadzieścia cztery punkty, goście jedno oczko mniej. Dziesiąta minuta tej rywalizacji, piłka trafia przed pole karne do Maksymiliana Korczaka. Niesamowite uderzenie lewą nogą, które daje pierwszego gola Olimpii. Mławianka starała się wyrównać stan rywalizacji. Tworek prosto w Przybylaka. Kolejna akcja Olimpii, tym razem zablokowane uderzenie poleciało obok słupka. W drugiej połowie szansę wreszcie miał Odilon. Zgranie głową, Odilon wyskoczył w polu karnym, ale trafił jedynie w poprzeczkę.
Rzut rożny, zgranie, uderzenie, które poleciało obok prawego słupka bramki Mławianki, mogło być dwa do zera. Mławianka w końcówce starała się zdobyć bramkę wyrównującą, ale błąd popełnił golkiper gospodarzy. Kontratak Olimpii. Czterech, pięciu zawodników. Piłka trafia do Rafała Parobczyka, ale ten strzela niecelnie. Olimpia wygrywa jeden do zera.
Jeszcze raz wielkie brawa dla zawodników obu drużyn. To pierwszy historyczny mecz na tym obiekcie. Unia Skierniewice na niebiesko, Legionovia na żółto-czerwono.
Nowy stadion w Skierniewicach to obiekt, który posiada trzy tysiące miejsc siedzących, zadaszoną trybunę, nowoczesne zaplecze sanitarne i szatnie, a także kompleks boisk treningowych ze sztuczną nawierzchnią. Przy okazji rywalizacji z Legionovią komplet widzów na trybunach i duże oczekiwania względem zespołu prowadzonego przez trenera Kamila Sochę. Gospodarze mieli w tym spotkaniu sporo sytuacji, brakowało jednak skuteczności. Tutaj jedna z tych okazji, Sabiło, dośrodkowanie i blisko było trafienia samobójczego. Po kilku minutach uderzenie, które dobrze obronił Michał Brudnicki. Unia miała więcej szans, ale groźniejsze okazje tworzyli zawodnicy gości. To już druga połowa, szansa, właściwie pusta bramka, jednak fenomenalna interwencja na linii bramkowej obrońcy Unii. W odpowiedzi gracze trenera Kamila Sochy, piłka w pole karne, strzał lewą nogą, ale kapitalna interwencja Brudnickiego. Prawą stroną po kilku minutach zaatakowali gracze w niebieskich koszulkach, strzał, obrona i znowu nie ma gola. Końcówka meczu, sytuacja stuprocentowa zmarnowana przez napastnika Legionovii. Dobrze w bramce też Pruszkowski. Mocny skład rezerw Legii zawitał do Elbląga w sobotnie południe. Michał Kucharczyk, Maciej Rosołek, Marco Burch czy Jurgen Czelhaka to nazwiska robiące wrażenie nie tylko na poziomie trzeciej ligi grupy pierwszej. Concordia miała jednak plan na to spotkanie. Kacper Sionkowski, dwudziesta pierwsza minuta. Świetne, fenomenalne uderzenie napastnika Concordii i gospodarze obejmują prowadzenie.
Po zmianie stron Patryk Konik dośrodkował w szesnastkę, tam z piłką spotkał się Michał Kucharczyk i doświadczony zawodnik Legii wyrównuje stan rywalizacji. pięćdziesiąta czwarta minuta. Uderzenie zablokowane ręką. Arbiter pokazuje, że Burś dotykał piłki ręką i będzie jedenastka. Do futbolówki podchodzi tradycyjnie już João Augusto i tradycyjnie już pokonuje bramkarza bez większych problemów. Maciej Rosołek w polu karnym, znowu dośrodkowanie i napastnik Legii, który często występuje w pierwszej drużynie, zdobywa też swojego gola w rezerwach. Rzut rożny, zamieszanie, w którym ręką zagrywa obrońca Concordii i kolejna jedenastka podyktowana przez arbitra. Piłkę na jedenastym metrze ustawił Maciej Rosołek. Rosołek pewnie płasko daje prowadzenie swojej drużynie, ale Concordia się nie poddawała. Aktywny był João Augusto, odbita piłka i wyrównanie w osiemdziesiątej siódmej minucie. Łukasz Makarski, Concordia zdobywa punkt w rywalizacji z rezerwami Legii. Komplet wyników dwudziestej drugiej kolejki. Lechia wygrywa z Wiktorią trzy do dwóch, Pogoń pokonuje Wikielec pięć do zera, Świt przegrywa na swoim stadionie z G K S-em Bełchatów zero do dwóch. Olimpia wygrywa ważny mecz w Mławie, a Pelikan pokonuje Broń. Na czele Pogoń Grodzisk Mazowiecki czterdzieści siedem punktów, dwa punkty straty rezerw Legii, G K S Bełchatów i Pelikan Łowicz po czterdzieści jeden oczek. Na piątym miejscu Lechia, na szóstym Świt. Drugą połowę otwierają rezerwy Jagiellonii. Warto docenić też świetną postawę L K S-u Łomża, który ma już dwadzieścia punktów. W strefie spadkowej Concordia, Pilica i Legionovia. Plan gier dwudziestej trzeciej kolejki, dwa mecze w piątek. Broń zagra z Lechią, a Jagiellonia z Unią Skierniewice. Ciekawie zapowiadają się sobotnie starcia. Pelikan zagra z Concordią, a Pogoń pojedzie do Legionowa. W klasyfikacji strzelców po jednym trafieniu dołożyli Sołtysiński, Snopczyński i Odolak. Na czele nadal snajper Pelikana Łowicz.
Najlepsi asystenci: na pierwszym miejscu Apolinarski z Pogoni, dalej Nikodem Niski i Sergiej Napołow. To już wszystko w naszym magazynie skrótów. Zachęcam Was gorąco do tego, żebyście subskrybowali nasz kanał uSports i zostawili łapkę w górze. Do zobaczenia, do usłyszenia już w kolejnych materiałach na kanale uSports.